Yy, Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Lisu, to dzisiaj się, się wyprowadzamy do tego miejsca pięknego, bo jest jeden powód, na to się wyprowadzam, no bo tutaj jest, kurde, e, całe to spada deszcz i ja tych klimatów nie lubię, no. Tam mnie ten, nie wiem kto zajął, a po drugie, coś mi moich ludzi pozałatwiał, no przecież patrzę, to ich tutaj już nie ma. Nie ma już nic. Nie ma już nic. Zostaliśmy sami. No, ja biorę najpotrzebniejsze rzeczy i wam pokażę jedną niespodziankę na samej górze, bo pochodziłem trochę i popatrzyłem, gdzie spoko, słupy porobiłem. Dobra. Mm, emeraldy. Tak, emeraldów od nich robiliśmy. Zrobiliśmy mięcho. Naprawdę trzeba jakiś sobie chyba kill, y, skrzykielku jakąś robić. Mięcho, ziemniaki też się mogą przydać. No. Dzisiaj ma, mają żelazną sikierkę. No dobra. To już jest, to może się przydać. Drewno zawsze się może przydać. Pamiętajcie. Tutaj nic, tutaj nic. Piecyki może wezmę trochę, bo przyda się wszystko po prostu. Żelazo jest tych piecyków, no to bajera. Stój, mam. A może mi będzie stać na hełmik? Mhm. Ej, stać nas, zarąbiście. No to biorę ten... Teraz patrzyłem, ile mamy żelaza. No to jest na budki. Na spodnie nas będzie stać. Kupujmy. No i syf, który nie potrzebujemy, po prostu wyrzucimy. No. To może być spoko, ale też to y, kość zostawimy, to zostawimy, to zostawimy. Kość za chwilę życie czemu? Dirt możemy sobie wykopać. Sadzonkę możemy zostawić. Trochę żelaza możemy wyrzucić. Dobra, nie ma, nie ma takich e, potrzebnych itemów. A po prostu wszystko co z tej bazy chciałem zabrać. Pozabierałem. Nie mam innej ukrytej bazy. Hmm, trochę się dziwnie czuję tam zaburzyć te moje pięk, piękną, piękną salę, piękną przygodę. Ale za chwilę zobaczę, gdzie jest ciemno. Jezu, nie usłyszę jakiś... Jezu, nie Bogdan, dobrze, to nie jest... Jest mój pies. Tutaj jest Bogduś.
Mm, ja ci zrobię tu drugie wyro. Wilczuch, weź się też gdzieś połóż, idziemy spać. No, ale wszędzie są pijarki i tak, idź, idź sobie połóż. I zmienię profesję. Ja walę, Boguś, zostań. Jesteście, co? Chodźcie. Boguś, zostań. Zamknąć. Ale krzak mi pije. Gdzie, gdzie, gdzie jest twój ojciec i gdzie jest reszta, co? Zostaw! Wszyscy? O, chyba wszyscy. Naprawdę musiałem tym zabudować. Zostawimy mu jedną niespodziankę po prostu, kiedy są tu. Naprawdę, ty gościu. Nie, dobra, yy, Wilczuch, Wilczuch. Wychodzimy. Nocny dzień nie pokona nas. Prawda? Ja, ja po prostu poczekam. Ludziska, wreszcie mogę zasnąć. Ja, ale się przestraszyłem. Ej, no Bogusia mi wychodzi. Chodź, piesio. Gnoi. Nie mojego psa. Dobra, dział się tutaj szybciej ten, ale... A, może nie trafię. Nara, gościu, byłeś fajnym kumplem. Bye. Dobra, mamy już dużo żelaza, mamy dużo itemów. Wrzucimy sobie tak. Chodź. Nie siedzi, nie siedzi, możemy iść. Gdzie? Szybko się. Szybko, szybko. Wychodziło. Gdzie jest Boguś? Gdzie jest Boguś?
Kogoś? Tak. Chodź tylko. Nie, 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 przepraszam, przepraszam, przepraszam. Jedź, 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 jedź. Muszę sam zjeść, ale co tu się stanęło? Tylko ostatnio tu... Dalej. Zamroziłem trochę się. Okej. Ile tego śniegu tutaj jest? Chodź, uciekamy stąd. Idę. Co jest? Do góry muszę się jakoś dostać, a tu sam śnieg szybki. Kiedy tak to się nazywa? Profesjonalnie. Profesjonalnie! Podkopuję się, mam to w dupie. Idziemy się tam. Mam nadzieję, to piesek jest mądry i stepnie się. Ja zawsze go wyzywam, to się tepał. To kiedy wyjdę, to ma się tepać. Nie! Nie, zdenerwowało mnie. Ja mam jakiś budulec, mam coś z tego. Nie, jeszcze nie, coś po prostu tu wyjść. No co jest? Tu jeszcze jakiś śnieg. Tu, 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 tu. Ja dobrą stronę idę dopiero. I no teraz mam za troszkę. Gdzie jest domek? Stójcie. Tu mam domek. To mi się wydaje, to w tamtą stronę powinien iść. Tak mi się zdaje, ale... Tak, idę teraz w dobrą. Dobra, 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 dobra. Chciałem chwilę pomyśleć. Dobrą? Kur... Nie, to chyba nie były w góry. Gdzieś tu miałem dróżkę swoją. Bo gdzieś indziej? Nie, tutaj nie było szybkiego snu. Ja to zamrazam, bo to są góry, panie mądrajski. Dobra, idziemy po prostu w tą stronę i tyle. Idziemy w tą stronę. Mam nadzieję też, że chwilę nasz piesek się tepnie i nigdzie nie umarł, nie zamarzł na śmierć. Co, pilardzieli? Ty żyjesz, gościu, ja ci jeszcze na karę, bo... Chodź. Uciekamy stąd.
Nie, wtedy ja idę tam, dobra, idziemy tamtą stronę po prostu. Ja wiem, którą idziemy, tamtą stronę idziemy. Dobra, pomyliłem się drogi. Ja się zgubiłem, ja się, ja się nie nadaję na wyprawy. Po prostu ja się nie nadaję, takie słupy wielkie. Lisy. Jo, szare lisy. Znaczy szare, białe lisy. Dobra, idziemy. Nie, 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 nienawidzę tego szybkiego śniegu. Nienawidzę. Kurde, ile go tu jest? Ja za chwilę umrze. Uciekamy stąd, uciekamy stąd. Nie wiem, ile mamy stąd jest żyć. Sobie szybko na górę i po prostu zobaczymy, co się te, te, umarł. Aż piesek umarł. Rozumiem, ten, ten odcinek miał być wyprowadzki, a nie zginięcia. Zginie teraz zginie, to się zrespię się na spawnie. A spawn to nie ma pojęcia, w którą stronę. Dobra, tutaj. Nasz piesek żyje jednak. Stefan, żyjesz. Nie wiem, jak ci jeszcze mam go nazwać. Piszcie w komentarzach. To nazwę go naj, najbardziej komentowanym tym i idziemy stąd jak najszybciej z biomu zimowego. Idziemy... No, tędy miałem pójść. Kurde, znalazłem. Nie wiem, jak, jak to mogłem się zgubić. Stefek. Nie, nie wiem, no, nazywam go na razie. Może majster go nazwiemy. Majster, bo jest twardy, jest mądry jak majster. Majster budowa. Chodź. Jak ja mogłem się zgubić? Dobra, idziemy szybko po lodzie. Cyk, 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 cyk. Słupy możecie pisać w komentarzach, co myślicie o tych słupach. Powiecie, ej, Lisu, ale przecież tamtych znajdzie, tamty, który cię tam porwał, to ci znajdzie. Nie znajdzie, nie znajdzie, bo wykombinowałem. Poszedłem tam cały prosto, była woda i gdzieś indziej się po prostu inną, in, innym kierunek się rzucimy. Widać, to tutaj kopałem łopatą. No już zrobiłem słupy, bo tutaj mogło być słabo, no mogło być słabo. Ej, Stefek, głodny. No jeszcze, jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Piszcie w komentarzach, jak mam go nazwać. O, teraz macie coś pozostawić suba, lajka. Może live'a jakiegoś kiedyś zrobimy, co? Jak to myślicie? To jest taki fajny słupik, słupik. Gdzie były kolejne? Zagubiłem się gdzieś, a tam jest kolejny. Tam jest kolejny słup. Zgubiłem się słupów. Tak, to jest teraz zwykły las, jak to kogoś interesuje. Tutaj po prostu mamy przejście. I muszę patrzeć nad sobą, bo po prostu słupy są na drzewie. Najpierw ja na drzewo chodziło, ale kurde, zima, ciężko, ja, to ja tu się jakoś wepnę. Nawet nie pamiętam, jakoś drabinkami ja się tutaj chyba wchodziłem albo coś takiego. Dobra. Idziemy, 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 idziemy. Gdzie są słupy? Tam są słupy. Idziemy, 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 idziemy. Tutaj e, skombinowałem wilczucha mojego. Gdzieś kolejny słup. No nie wiem, tutaj jakoś gdzieś miałem skręcić. No tam miałem... Nie, tam widzę kolejny. Dobra, lecimy. Lecimy ci super. Czy jest tutaj to? Jest słup. Fu, fu, fu. Gdzie jest kolejny słup? Tam jest dopiero słup. Ja jestem bystry chłop. Bystry chłop. Mówcie na mnie bystry. Hopa, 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 hopa. Hopa, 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 hopa. No, nie mówcie na mnie bystry, bo nie umiem nawet po górze chodzić. Hopa, hopa. Nie no, patrzcie do mnie. A tylko to miałem koło miejscu. Tam widzę kolejny oła, ale bolało. Lis! Kolejny biały lis. Co ma w buzi? Dobra. Tutaj jest kolejny słup. Ej, kiedyś teraz jakiś iglo, bo to ktoś się zatrzymał tam. Ale tak to chyba muszę wbić chatę, albo się po ziemię wbić. Dobra, ludziska. Nie znajdziemy dzisiaj nic fajnego, dlatego to już jest koniec odcineczka. Chyba koniec. No, musimy dojść do jednego tego. Jest iglo, jest iglo, jest iglo. Wstajemy iglo. I kończymy ten odcinek. Ja nigdy nie byłem w iglo w Minecrafcie. Ej, chodź, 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 chodź. Dobra, nie mam drzwi, to musimy coś takiego zrobić. To mały potwór do nas nie weszedł. Zrobimy sobie... No tak to wejdzie, wiecie? Tak to chyba mi się wydaje, to wejdzie. Ale kiedy zrobimy tak, to nie wejdzie, dlatego yy, zostawiajcie suba, lajka, ja tutaj małego wpuszczam na śledzenie na